To jest suwerenna inicjatywa parafii i księdza dziekana, natomiast no, miasto, znaczy, przepraszam, samorząd ma obowiązek przyjąć taką informację do wiadomości i oczywiście no, w następnym roku budżetowym takie środki zarezerwować.
Uwzględnić.
Parafia na własne ryzyko podejmuje taką działalność i za pieniądze, zakładam, również własne, ewentualnie za jakieś czesne, które będą płacili rodzice. I co? No, jeśli chodzi o, patrząc w tym momencie na szkoły, które funkcjonują w Rawie, w większości przypadków dzieciaki uczą się niestety na zmiany. I utworzenie takiej placówki, dodatkowej placówki, dodatkowej szkoły podstawowej, aczkolwiek nie przesadzałbym w tym momencie z wpływem tej szkoły.
Z zasięgiem, tak?
Proszę zwrócić uwagę, że jest to dopiero, że tak powiem, pierwszy oddział.
To
Tak zakładam. Nie mamy informacji, czy to będzie, znaczy jaki zakres będzie miała ta szkoła, czy będą tworzone od razu wszystkie oddziały, czyli od 1 do 6, czyli czy to będzie jeden ciąg tworzony od podstaw, czy jak gdyby, znaczy mamy za mało informacji na tym etapie, ale można przypuszczać, że pozytywnie wpłynie utworzenie tej szkoły na
no poziom może i poziom nauczania, bo jakaś konkurencyjność jest, konkurencja jest zawsze wskazana, ale ja powiem szczerze, nasze szkoły są bardzo dobrze funkcjonują i no, takiemu nowemu podmiotowi nie będzie łatwo, żeby tutaj sprostać i tej poprzeczce, która jest dosyć wysoko postawiona u nas w mieście, jeśli chodzi o szkolnictwo podstawowe czy gimnazjalne. No ale nie możemy zabronić, życzymy wszystkiego najlepszego. Jeśli uda się, że ta szkoła powstanie, będzie takie zapotrzebowanie w mieście, to niech funkcjonuje.
a z drugiej strony, jeżeli to będą akurat dzieciaki z Rawy, to w jakiś to sposób No, zmniejszy zagęszczenie w naszych placówkach.
Naszych.
Aczkolwiek niekoniecznie muszą to być tylko i wyłącznie dzieciaki czy też młodzież z Rawy.
W wielu miastach to funkcjonuje właściwie praktycznie, można powiedzieć, we wszystkich miastach dookoła są prywatne szkoły. No skoro ja słyszałem o tej inicjatywie jakiś czas temu, o takich przemyśleniach, właściwie o takich zamiarach, nie wiedziałem, że to się w tej chwili realizuje. Będziemy walczyć o naszych uczniów bardzo, bardzo mocno.
Tak się złożyło.
Wiemy zresztą, że jeśli na przykład chodzi o gimnazja, w naszych gimnazjach bardzo dużo dzieci jest spoza Rawy, czyli nasze szkoły są dobrze i z jednej strony wyposażone, dobrze prowadzone, wysoki poziom, czyli uczniowie chcą uczęszczać do naszych szkół. No mówię tutaj może bardziej gimnazjalnych, dlatego że to już jest starsza młodzież, dzieci łatwiej można ich przewieźć tam, prawda, przetransportować do naszych szkół. Natomiast wiadomo, że dzieci w szkołach podstawowych, no to tu rodzice mają większy problem. Ale wiem, że i w szkołach podstawowych poziom i sposób nauczania i w ogóle szkoły są dobrze wyposażone, wszystko dobrze funkcjonuje. Także <clears throat> będziemy walczyć o każdego ucznia, bo wiadomo, że za nim idą pieniążki.